Księga Zachariasza, rozdział 2.
Potem podniosłem oczy i spojrzałem, a oto były cztery rogi i rzekłem do anioła, który rozmawiał ze mną, co one oznaczają? I odpowiedział mi, to są rogi, które rozproszyły Judę, Izrael i Jeruzalem.
Zwierzęta walczą przy pomocy rogów, także narody mają jakby rogi. To jest ich organizacja i ich wojsko. Dzięki temu mogą walczyć z innymi narodami. Zachariasz zobaczył cztery rogi, a anioł wyjaśnił mu, że to są rogi, które rozproszyły Judę, Izrael i Jeruzalem. Głównymi wrogami Żydów w czasie, kiedy mieli swoje państwo, byli Egipcjanie, Asyryjczycy, Aramejczycy i Babilończycy. I to prawdopodobnie ich przedstawiają te rogi, po jednym rogu na każdy naród.
Potem ukazał mi Pan czterech kowali i zapytałem, jaką pracę mają wykonać. Odpowiedział, to są rogi, które rozproszyły Judę tak, że nikt nie mógł podnieść głowy. Ci zaś przyszli, aby je przestraszyć, postrącać rogi narodów, które podniosły róg przeciwko ziemi judzkiej, aby ją rozproszyć.
Rzemieślnicy, których zobaczył Zachariasz, to też aniołowie, którzy mieli pozbawić siły narody, które rozproszyły Judę. Prawdopodobnie nie jest to już ten sam zestaw narodów, o którym mówił anioł w poprzednim wierszu. Po wysiedleniu Żydów z Judy ich miejsce zajęli Amonici i Arabowie, a zwierzchnią władzę nad tymi ziemiami sprawowali Babilończycy i Persowie. I to te zagrażające Żydom narody mieli pozbawić siły aniołowie, których widział Zachariasz. Ta wizja musiała pokrzepić Żydów, którzy już wrócili do Judy, ale bali się jeszcze zrobić coś, co mogłoby te narody rozdrażnić i zwrócić przeciwko nim. I wiedzieli, że taki właśnie skutek może mieć odbudowa świątyni.
Potem podniosłem oczy i spojrzałem, a oto był mąż ze sznurem mierniczym w ręku. I zapytałem go, dokąd idziesz? Odpowiedział mi, chcę przemierzyć Jeruzalem, aby zobaczyć, jaka jest jego szerokość i jaka jego długość.
Aby dobrze przygotować budowę, należy najpierw wymierzyć plac budowy. Anioł, który wymierzał sznurem mierniczym Jerozolimę, przygotowywał jakąś budowę w mieście. Robił to z polecenia Boga. Skoro Zachariasz zobaczył anioła przygotowującego budowę, to było dla niego jasne, że Żydzi powinni budować i tak też tę wizję odbierali ludzie, którym Zachariasz o niej opowiadał.
Wtem anioł, który rozmawiał ze mną, wystąpił, a inny anioł wyszedł naprzeciw niego i rzekł do niego, Pobiegnij i powiedz owemu młodzieńcowi tak: miastem otwartym będzie Jeruzalem, bo mnóstwo w nim ludzi i bydła. I ja, mówi Pan, będę jego murem ognistym wokoło i będę chwałą pośród niego.
Kiedy Zachariasz miał swoją wizję, jeszcze nie było murów wokół Jeruzalemu. To dopiero Nehemiasz je odbudował, ale Bóg poprzez tę wizję zapowiedział Żydom, że mają się nie przejmować tym, że murów nie ma, tylko budować, bo Bóg ich chroni i zapewni im pomyślność.
Biada, biada, uciekajcie z kraju północy, mówi Pan, gdyż rozproszyłem was na cztery strony świata, mówi Pan. Biada, chrońcie się na Syjonie, którzy jeszcze mieszkacie u córki babilońskiej.
Ci aniołowie, którzy mieli odbić rogi narodom wrogim Żydom, już przystąpili do dzieła i Żydzi powinni odpowiednio do tego postępować. Zachariasz zapowiadał, że już niedługo ciężka klęska spotka Babilończyków i ci Żydzi, którzy jeszcze wśród nich mieszkają, powinni jak najszybciej ich opuścić i przenieść się do Judei. Babilon leży na północny wschód od Izraela.
Gdyż tak mówi Pan zastępów, którego chwała mnie posłała, o narodach, które was złupiły, że kto was dotyka, dotyka źrenicy mojego oka. Oto ja podniosę rękę przeciwko nim i staną się łupem własnych niewolników. I poznacie, że posłał mnie Pan zastępów.
Również w państwach innych narodów, które kiedyś najeżdżały, łupiły i uprowadzały Żydów, zacznie się źle dziać. Bóg sprawi, że zaczną tam wybuchać bunty. Dotknięcie źrenicy oka sprawia ból. Dla Boga Żydzi są jak źrenica oka i dlatego ukarze narody, które ich prześladowały.
Wykrzykuj z radości i wesel się, córko syjońska, bo oto ja przyjdę i zamieszkam pośród ciebie, mówi Pan. W owym dniu przyłączy się do Pana wiele narodów i będą moim ludem i zamieszkają wśród ciebie. I poznasz, że Pan zastępów posłał mnie do ciebie.
Zachariasz zapowiadał też wielką przemianę. Kiedyś w Boga, w którego teraz wierzą Żydzi, uwierzą inne narody i przyłączą się do Izraela. Będą mieszkać razem z Żydami. To proroctwo jeszcze się nie wypełniło. Myślę, że dopiero kiedy nastanie tysiącletnie królestwo, Żydzi przekonają się, że Zachariasz mówił prawdę.
I weźmie Pan Judę w posiadłość dziedziczną, jako swój dział w ziemi świętej, i znowu obierze Jeruzalem. Niech umilknie przed Panem wszelkie ciało, gdyż Pan już rusza ze swojego miejsca świętego.
Zachariasz zapowiedział rodakom, że Bóg znów chce zamieszkać w Jerozolimie. Z tego wynikało, że trzeba budować świątynię. Mówił im, że Bóg już rusza, czyli wiedzieli, że należy się śpieszyć.
Świt już się budzi, więc wstań, przetrzyj oczy, idź do ludzi i powiedz im, że ich kocham. Słońce już wstało, ciepło wokoło, ludzie wokoło, więc powiedz im, że ich kocham. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Gdy idziesz ulicą, gdy jesteś wśród ludzi, to podejdź śmiało i powiedz im, że ich kocham. Przypomnij im o mnie, o mojej miłości, bo już zapomnieli i powiedz im, że ich kocham. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Posyłam was.